Cześć grupo moich wojowników. Słuchajcie, dzisiaj Was witam wodą z aloesem w tym cudownym słoiku. Jupi. I piję Wasze zdrowie. Odbija mi na stare lata. Ale co tam. Słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć na temat takiej rzeczy jednej, którą ja widzę od po prostu lat i ona się ciągle powtarza i ciągle wraca do mnie ten temat. A mianowicie o tym, jaki jest największy błąd, to będzie jeden błąd, który robią kobiety, najczęściej kobiety, nie wiem dlaczego, chociaż nie, faceci również, gdy przychodzą na siłownię. Najczęściej jest tak, że to jest chyba spowodowane tym, że nie do końca wiedzą, co robić, albo nie wiem, tylko to mi przychodzi do głowy w zasadzie. To jest jakby ten błąd brzmi tak: okupywanie maszyn cardio, okupywanie maszyn cardio, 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 cardio. I teraz tak, siedzimy sobie w pracy 8 godzin, czy nawet 10 godzin. Pracę mamy stresującą. Przy tym niezbyt dobrze się odżywiamy, wypijamy 5 kaw dziennie, czy tam na przykład 3, wpierdzielając na przykład 3 ciastka. Oczywiście mamy nadwagę od 10 czy 15 lat, z którą nie możemy sobie poradzić. I teraz taka pani, to nie jest wymyślona sytuacja, słuchajcie, bo takich sytuacji ja spotkam w swoim życiu masę, naprawdę masę, bo ja z ludźmi rozmawiam, podchodzę do nich, pytam, dlaczego tak robisz, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej. I jakby podstawowym moim wnioskiem, tak, bo te osoby nie wiedzą, dlaczego tak robią. Podstawowym moim wnioskiem jest po prostu brak wiedzy na temat działania własnego organizmu, ludzkiego organizmu. A są pewne takie podstawy fizjologii, biochemii ludzkiego organizmu, które powinno się wiedzieć, żeby sobie ułatwić to życie. Pamiętajcie, wiedza to władza, nie kasa, ale wiedza <laughs> to jest władza. Także władzę ma ten, kto ma wiedzę, nie ten, kto ma kasę. Taka dygresja. Natomiast spotykam się po prostu z tym, że potem takie osoby przychodzą, wchodzą do fitness klubu i pierwsze co obkupują po prostu w 80% przynajmniej bieżnie, orbitreki, rowerki, Jeszcze gorzej, bieżnie ustawione pod kątem, po prostu takim o, trzymając się tej takiej, nie wiem, tej takiej rączki, tam, nie pamiętam jak ona się nazywa profesjonalnie, natomiast trzymając się jeszcze tej rączki, no bo mamy bieżnię pod skosem, no to ciężko się idzie, prawda, to trzeba się czegoś trzymać. I tak sobie idzie taka kobieta przez 45 minut, czy nawet godzinę, poci się i w ogóle i jest wszystko super fajnie. O, lepiej się czuje i tak dalej. No ale efektów, rezultatów żadnych. Natomiast rezultaty dla organizmu, których oczywiście nie widać od razu. To, bo tak jak mówię, to nie jest kula w łeb, więc to cię od razu nie zabije. Natomiast zmasakrowany kręgosłup, dalej brak mięśnia pośladkowego, zmasakrowany kręgosłup i jeszcze raz, zmasakrowany kręgosłup, bo kiedy idziesz cały czas, aha, i kręgosłup i kolana oczywiście, kiedy idziesz cały czas pod górę, to co ty sobie robisz swojemu kręgosłupowi? Jesteś cały czas w takiej pozycji. Bieżnia jest tak, a ty jesteś ustawiony czy ustawiona pod jej kątem tak. Albo wchodzisz na orbitreka, garbisz się, zamykasz klatkę piersiową, plecy są zaokrąglone i lecisz i zasuwasz na tym orbitreku. I pocisz się, no to jak pocisz się, to jest fajnie. Słuchajcie, to nie jest wyznacznik dobrze zrobionego treningu, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli w pracy się cały czas siedzi przed komputerem, albo nawet masz pracę fizyczną, to jeszcze gorzej przyjść na trening i zamiast zrobić coś zupełnie innego, coś, co pobudza, porusza twoje ciało, sprawia, że ono staje się sprawne, to na przykład ty robisz godzinę orbitreka, tak? Stoisz w pracy przez na przykład, nie wiem, 8 godzin czy tam 10 i przychodzisz do domu i robisz, i przychodzisz, sorry, na siłownię i robisz godzinę orbitreka. Tak samo, stoisz na tym orbitreku i pedałujesz. I to jest taki największy błąd, to jest taka zmora. Ja wiem, że bieżnię jest włączyć łatwo, bo po prostu włączasz start, bieżnia idzie, ustawiasz kąt, lecisz, myślisz, że się pocisz i jest wszystko super, ale to tak się nie dzieje, kochani, bo tak jak mówiłam, duży nacisk na kręgi kręgosłupa, kręgi lędźwiowe zwłaszcza, bo jesteś pod kątem, masz bieżnię pod kątem i ty też się ustawiasz automatycznie pod kątem, bo jakby najczęściej też osobom brakuje techniki tego treningu, tak? I przy nieodpowiedniej technice pogłębiamy sobie problemy, które robimy sobie w pracy przy pozycji siedzącej, czy tam na przykład stojącej.
Aż musiałam wziąć oddech, <laughs> tak? I jakby rezultatów takich w cudzysłowie treningów, bo to nawet nie jest trening, to jest po prostu, nie wiem, marsz po bieżni albo jazda na orbitreku, nie ma żadnych. Jakby no, trochę się poprawi na początku kondycja, ale organizm ludzki się bardzo szybko do takiego treningu przyzwyczaja. I im częściej robisz taki trening, tym szybciej organizm się przyzwyczaja i potem to już na niego nie działa. Czyli na przykład po 4 tygodniach, robiąc taki trening, nawet robiąc raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu, twoje ciało się do niego już przyzwyczaiło, a ty kolejne pół roku robisz ten trening. I dlatego nie ma rezultatów, bo nie ma żadnej zmiany. Twoje ciało nie dostaje żadnego bodźca. Owszem, układ sercowo-naczyniowy dostaje ten bodziec, ale to też jest tylko na początku, to jest tylko przez kilka pierwszych tygodni. Nie zdajemy sobie sprawy z takich podstaw i robimy taką właśnie no, trochę głupotę, tak? Bo marnujemy sobie czas. Robimy nieefektywne rzeczy. My chcemy mieć rezultaty, ale podejmujemy się takich nieefektywnych rzeczy, tak? I mało tego, że niszczy to nam zdrowie, może tak, może nie, że zdrowie, ale sprawność. Niszczy to ciało, to jeszcze <laughs> myślę, że niszczy też psychikę, bo nastawiamy się nie wiadomo na co. To jeszcze po prostu nie dość, że niszczymy sobie ten kręgosłup, to, że tak powiem, nic to naszemu ciału nie daje żadnych korzyści, żadnych benefitów. Więc to jest taki największy problem. I to jest coś, z czym ja się spotykam cały czas i zawsze, kiedy pracowałam w fitness klubach, to goniłam tych ludzi z tych bieżni, z tych wszystkich orbitreków, bo nie mogłam tego po prostu znieść. Mówię, słuchajcie ludzie, to po prostu już nie działa. Już chodzicie tutaj od, nie wiem, pół roku na tej bieżni, cały czas robicie to samo, zróbcie coś innego, bo to po prostu nie działa. To jest strata czasu, to jest marnowanie czasu. Także jeżeli tak robicie, nie róbcie tak. To jest jedna taka najważniejsza wskazówka. Unikajcie takich rzeczy, a jeżeli chcecie robić trening cardio, to naprawdę wystarczy, jeżeli trening cardio się zrobi no, raz na tydzień, to już jest taki maks. Naprawdę, raz na tydzień. Ale on musi być w połączeniu z czymś, bo on sam z siebie nie zadziała. Zwłaszcza jeżeli przed tym treningiem nawpierdzielamy się nie wiadomo czego i tak naprawdę mamy wyłączone hormony odpowiedzialne za spalanie tkanki tłuszczowej, a mamy włączone hormony odpowiedzialne za odkładanie tkanki tłuszczowej. I my idąc po tej bieżni, zamiast spalać tkankę tłuszczową, spalamy sobie mięśnie.
A kiedy widzimy, że spalamy mięśnie? <laughs> W momencie, kiedy na przykład tracimy na wadze. Jeżeli nie tracisz na wadze, no to znaczy, że nic się tam nie dzieje z tym organizmem, tak? Ale na początku na przykład może być zarejestrowany spadek wagi, ale on nie będzie to wynikiem i rezultatem spadki tkanki tłuszczowej, tylko będzie wynikiem spadku masy mięśniowej. Voila! Mamy rezultat taki, że mamy więcej celulitu, gorszej jakości skórę, z kondycją potem nic się nie dzieje za jakiś czas. No i w zasadzie tak sobie chodzimy, żeby stracić trochę czasu. A po jakimś czasie się demotywujemy, no bo nie widzimy rezultatów i rezygnujemy z siłowni, z treningów, no bo przecież to nic nie daje, nie? Także tak to wygląda. Słuchajcie, wojownicy, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach poniżej, piszcie tutaj pod tym filmem, a ja Was serdecznie pozdrawiam i uwielbiam.